Witam ponownie. Teraz Bundesligę. Zabieramy głos po meczu z Borussią Dortmund. Jakie padły wyniki dwunastej kolejki? Piątek podejmował Sankt Pauli u siebie Holstein Kiel. Sankt Pauli wygrało trzy do jednego. Werder Brema, V F B Stuttgart remis dwa dwa. Freiburg pokonał u siebie Borussię Mönchengladbach trzy do jednego. Lipsk przegrał z Wolfsburgiem u siebie pięć do jednego, co jest bardzo zaskakującym wynikiem i oczywiście dobrym układem tabeli. Augsburg pokonał Bochum skromnie jeden do zera. Leverkusen pokonał Union Berlin dwa do jednego. Mainz Hoffenheim. Mainz wygrał dwa do zera. I ostatni niedzielny mecz. Eintracht Frankfurt pokonał Heidenheim u siebie. Eintracht Frankfurt, przepraszam, na wyjeździe cztery do zera. I teraz przechodzimy do meczu Bayernu. W bramce Kobel, gospodarze w obronie Ryerson, Anton, Schlotterbeck, Bensebaini, Gross, Nmecha, Sabitzer, Bayer, Guirassy, Gittens. Ławka rezerwowych Azil, Kampl, Couto, Duranville, Kabal, Malen, Meyer, Reina, Sule. Z powodu urazu nie zagrali Adeyemi, Brandt, Kahn, Mane. W zespole z Monachium Neuer, Laimer, Upamecano, Kim, Davies, Goretzka, Kimmich, Sane, Musiala, Tel, Harry Kane. Ławka rezerwowych Aznou, Boey, Coman, Dier, Guerreiro, Ibrahimowicz, Müller, Olise, Perez. Nie zagrali Buchmann, Ito, Palhinha, Pavlović, Stanisic, Ulreich. Trenerami w zespołach z Dortmundu jest Sahin, były zawodnik tego klubu, i Vincent Kompany, też były zawodnik Manchester City czy Hamburgera S V. Ostatecznie wynik mecz zakończył się remisem jeden do jednego po bramkach w dwudziestej siódmej minucie Gittensa oraz w osiemdziesiątej piątej Jamala Musiali. Żółte kartki otrzymali Ryerson, Sahin, Bayer. W zespole z Monachium żółte kartki Sane oraz Upamecano. Niestety Harry Kane kontuzja. W trzydziestej trzeciej minucie zastąpił go Thomas Müller, co wyklucza go z meczów na pięć meczów, bo prawdopodobnie ma wrócić z Lipskiem. I jeszcze wszedł Boey za Laimera w sześćdziesiątej drugiej, Coman za Tela w sześćdziesiątej drugiej i Olise za Kim Min-jae, który musiał zejść, bo po ataku zawodnika Dortmundu miał rozcięty tutaj łuk brwiowy i musiał zostać zeszyty. I w Dortmundzie też kontuzja, Anton zeszedł, wszedł Sule.
I tak to wygląda. Straciliśmy napastnika, co go wyklucza z gry. Także w poprzednim, następnym meczu pucharowym u siebie z Bayerem Leverkusen nie zagra, co ostatecznie bardzo, bardzo boli. Tela puścił, nic nie pokazał. Ale już oceny wystawię. Dla Neuera dam sześć cztery, dla Laimera, który po jego błędzie nie dogonił Gittensa, dam mu jeden, Upamecano sześć, Kimmichowi siedem, Kimowi Davisowi dam siedem, Goretzce sześć, Kimmichowi sześć, Sane sześć i pół, Musiali dam osiem i pół, Telowi sześć dziewięć, Harry'emu Kane'owi sześć przecinek trzy. Tak, taka jest moja cena. Müllerowi dam pięć, Bojowi siedem, Comanowi sześć, Olise sześć i pół. Tak to wygląda. No po prostu sami zastrzeliliśmy w kaszę po siedmiu meczach, kiedy nie straciliśmy bramki. Teraz bramkę żeśmy stracili. Dostał bardzo ładne podanie Jamie Gittens, bardzo młody zawodnik, który ma dwadzieścia lat. Kontrakt z Borussią ma do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego. Anglik. Mam nadzieję, że Bayern się może kiedyś nim zainteresuje. Jest bardzo szybki zawodnik, bardzo szybki, bardzo skrzydłowy, bardzo szybki. Jak dostał to podanie, pobiegł po prostu jak Pershing. Zostawił Laimera w tyle i poszedł i pokonał Manu Neuera bez żadnych problemów. Co do Laimera, to moim zdaniem Kompany powinien to zmienić, powinien dawać e, takiego obrońcę, co dogoni szybkiego zawodnika. Laimer się po prostu na to nie nadaje. W tabeli się prezentuje tak, po remisie i wygraniu Eintrachtu Frankfurt, Eintracht Frankfurt zmniejszył stratę do Bayernu na cztery punkty, Bayern ma trzydzieści, Frankfurt dwadzieścia sześć, Leverkusen na trzecim dwadzieścia trzy, Lipsk spadł na czwarte dwadzieścia jeden, Dortmund piąty dwadzieścia i szósty Freiburg dwadzieścia. W spadku niestety się trochę zmieniło. Sankt Pauli po wygranej jest piętnasty, na szesnastym Heidenheim dziesięć punktów, na siedemnastym Kiel pięć punktów, na osiemnastym dalej VfL Bochum, dalej bez wygranej. W klasyfikacji strzelców też się trochę zmieniło. Harry Kane czternaście goli, Marmoush miał jedenaście, strzelił dwa gole, ma trzynaście, jeden gol straty do Harry'ego Kane'a, Burkardt Mainz dziewięć. W następnej kolejce zagrają, już wam mówię.
To będzie już kolejka numer trzynaście, a więc kolejkę rozpoczyna w Mikołajki w piątek szóstego V F B Stuttgart Union Berlin, Bayer Leverkusen Sankt Pauli. Bayern gra dzień później, siódmego grudnia na Allianz Arena podejmujemy o piętnastej trzydzieści Heidenheim. Ten sam dzień Bochum Werder Brema, Frankfurt Augsburg, Kiel podejmie u siebie Lipsk i ostatni sobotni mecz Borussia Mönchengladbach, Borussia Dortmund, dzień później Wolfsburg Mainz, Hoffenheim, S C Freiburg. Tak się to prezentuje. Wszystko. Także pierwsza połowa w wykonaniu Bayernu nie była za dobra. Po prostu nie podobało mi się dużo rzeczy. W drugiej połowie już żeśmy bardzo cisnęli, ale ile setek żeśmy zmarnowali, to wołało, wołało po prostu o pomstę do nieba. Ale uratowaliśmy remis, bo w końcówce Dortmund nawet mógł przegrać, tam Bayern naprawdę ich cisnął, ale nie udało się tam wygrać w tym sezonie. Musimy się nacieszyć po prostu tym punkcikiem. Dobrze, chociaż Musiala strzelił tą bramkę, bo naprawdę pachniało, pachniało porażką. Także musimy w tym sezonie wygrać tego majstra. Musi ten majster wrócić do Monachium. Mam nadzieję, że Bayern podtrzyma tego lidera i w Bundeslidze w meczu jeszcze z Heidenheim, z Mainz i z Lipskiem jeszcze ugramy chociaż te dziewięć punktów, bo nawet te siedem czy osiem, ale pasowałoby podtrzymać serię zwycięstw Bundesligi i po prostu uważać, grać w obronie jak się należy i po prostu ciągnąć te zwycięstwa do końca, bo jak nie wygramy znowu jakiegoś trofeum w tym sezonie, to po prostu znowu spadnie krytyka, znowu kibice będą oburzeni. A pamiętajcie, że każdy kibic Bayernu chodzi na te mecze, jest usys, tas, jest zadowolony, dopinguje Sudkurwę, doping, auf geht's, die Roten, auf geht's, auf geht's. Cały czas jest tam doping i po prostu Allianz Arena żyje tymi meczami. Kibic idzie, kibic kupuje sobie piwo, kibic hot doga, jedzie na ten mecz, zakłada barwy klubowe, zakłada szaliki i jazda z koksem, po prostu rura, rura, jeszcze raz rura. Ja może będę miał okazję jeszcze iść w tym sezonie na mecz Bayernu. Na Bundesligę tak, bo na Champions League po prostu te bilety są trochę za drogie, ale może kiedyś tam będzie okazja, to się pójdzie. Ale na tą chwilę to Nie wiem, kiedy pójdę, czas pokaże. Także już niedługo przerwa świąteczna, za dwa tygodnie Bayern gra ostatni mecz dwudziestego. dwudziestego to jest piątek, dwudziestego grudnia, z meczu u siebie z Lipskiem, dwudziesta trzydzieści, a później już po prostu przerwa świąteczna. Poczekajcie chwilę. Także <clears throat> tak to się wszystko, moi drodzy, prezentuje. No szkoda, że w tym sezonie nie udało się tam wygrać w Dortmundzie. W tamtym roku żeśmy ich znokautowali cztery do zera, co bardzo, bardzo cieszyło. W tym sezonie już po prostu Dortmund już wiedział, jak złapać Bayern w obroty i tak to się wszystko skończyło. Także kończę ten materiał. Jeszcze jeden vlog do podsumowania, co się wydarzyło w poprzednim meczu, w następnym meczu, przepraszam, z Bayern Leverkusen, bo się trochę wydarzyło. Dużo się wydarzyło, ale to zaraz wam to wszystko powiem. Także pamiętajcie subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dawać dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Co dodaję, ale naprawdę się dużo wydarzyło. Także co, pozdrawiam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.